Dzień dobry, dzień dobry moje wagusie. Tak, tak, kochani, czytanie tygodniowe z karcioszek naszych ukochanych. Zobaczymy, co w przyszłym tygodniu, jakie energie do nas idą. I myślę, że będziecie zadowoleni też z tego rodzaju, kochani, czytania. Czytanie od 30 września do 6 października 2024. Kto nie pamięta, to w przyszłym tygodniu, kochani, dokładnie 2 października o godzinie 20:50 mamy nów księżyca. Proszę pamiętać, żeby sobie zmienić liść w portfelu, żeby Wam przyciągnął finanse, tak? Albo nie pozwolił więcej wydać. Stary oczywiście oddajemy żywiołom. Za dużo się odwróciło. Oprócz, kochani, kart cygańskich będzie rada z tarota. Tak sobie postanowiłam, bo musiałam uzyskać dla siebie odpowiedź. Karty były na stole, poczułam, niech zostaną. Także teraz dla wszystkich osób, które zostawiają mi na wstępie podziękowanie w postaci lajka, komentarza, czy też posiadacie subskrypcję, ta karta będzie na cały przyszły tydzień dla Was, moje drogie wagi. I pamiętajcie, że będzie to czytanie dla nas wszystkich, nie tylko dla jednej osoby, więc odsłuchajcie sobie też ascendent, Wenus lub Księżyc. Otwórz się na przyjmowanie. No wagusie, wy macie teraz urodzinki. Wszystkiego najlepszego. Pozwólcie innym zatroszczyć się o ciebie z miłością. Przyjmuj bez poczucia winy czy przepraszania. O, cudna karta urodzinowa. Przepiękna, tak patrzę na nią. No to mam nadzieję, że horoskop też dla Was będzie cudny. Spokój. Dosłownie. Położę, kochani, trzy karty. Tak, przede wszystkim spokój. Otrzymacie w tym tygodniu, żeby nie powiedzieć w cholerę, to bardzo dużo wiadomości. Bardzo dużo będzie związane z może z medytacją, może ze spokojem, może z jakąś odnową biologiczną, duchową. Zagłębicie się w głąb waszego serca, waszego ducha. Mam wrażenie, że wszystko, za co się chwycicie w tym tygodniu, to po prostu pójdzie wam gładko. Będziecie mieli szczęście do ludzi, do sytuacji. Rozwiążecie konflikty, pozałatwiacie dużo spraw i dużo będziecie pisać, dzwonić, dużo ludzi będzie coś od was chciało, będzie się po prostu dużo działo. Także zaproszenia, randki, zaproszenia do osób. Mam wrażenie, że są tutaj i mężczyźni, i kobietki stanu wolnego, które czekają na to, co powiem, ale dajcie mi jeszcze jeden rząd położyć.
Obserwator. Wybierają kogoś do premii, do nagrody. Jakaś koleżanka, kolega chce Was przedstawić, słuchajcie, więc w miejscu pracy, jeżeli chodzi o pracę, trzeba się wykazać, bo może przyjść bardzo duża premia, nagroda, może nawet stanowisko. Jeżeli chodzi o układy międzyludzkie, to ktoś Was chce z kimś poznać, żebyście nie byli singlami. Mam wrażenie, że ktoś Was zaskoczy, że Was zna z telewizji, z opowiadań i ta osoba będzie dosyć ważna w najbliższym czasie. Jest też osoba, może nawet dwie, bym powiedziała. Może nawet dwie bądź para. Kto Wam strasznie zazdrości. Czy to popularności, zdrowia, urody, pieniędzy, faceta, kobiety. Ale musicie też, moi drodzy, uważać, bo może w tym tygodniu coś takiego być, że chcecie się może przymilić dla kogoś, może znaleźć w tej osobie sojusznika i będziecie próbować, a okaże się, że ta osoba ma zupełnie inne priorytety, zupełnie oczekuje czegoś innego i uważajcie, żeby ta osoba nie narobiła wam złej opinii, nie wystawiła wam może złego świadectwa, tylko i wyłącznie przez zazdrość, przez złość, przez egocentryzm, przez egoizm. Ja mam poczucie, że ta wasza wrażliwość zostanie w tym tygodniu wystawiona na próbę i będziecie musieli zwrócić uwagę, kochani, na swoje potrzeby w tym tygodniu. I ja powiem tak, uważajcie, bo nawet jeżeli jesteście w super pięknych, ekstra relacjach, dostaniecie prezent, ale możecie mniej czasu spędzać, bo czemu? Dzieci mogą mieć kłopot w szkole. Możecie kłócić się, kto jak wychowuje dzieci. Możecie się pokłócić znienacka o pierdołę, że to leżało tu, a miało leżeć tu. I wiecie, z igły zrobią się widły. Mam wrażenie, że traficie na osobę w tym tygodniu agresywną, nerwową, traktującą lekko życie i to wam się nie będzie podobać.
Czemu o tym mówię? Dlatego, kochani, że ja wyczuwam, że może się Wam potem ten humor, nastrój udzielić. Tak? Czyli idę na rozmowę o pracę, byłam spokojna, zadowolona, a idę zdenerwowana. Idę na randkę, a po drodze ktoś miał wypadek, ja to widzę i jestem zdenerwowana. Albo spotykam byłego, który jest szczęśliwy, nagle jest ubrany czy ubrana, nagle ładnie wygląda, ma wszystkie zęby. <laughs> A taki przy mnie nie był i nas już bierze nerw, nie? Także tutaj musicie uważać na te swoje, kochani, emocje w stosunku do innych osób. Mam wrażenie, że do niektórych z Was odezwie się osoba, która albo mieszka, pracuje bardzo daleko, a z którą się nie udało, która przystawiła Was do ściany, tak jakby zażądała albo, albo, albo ja, albo koniec. Mam wrażenie, że taka osoba się odezwie. Kochani, kartę przeprosin Wam wylosowałam. Ktoś Was przeprosi za coś, ktoś się odezwie, dostaniecie prezent w tym tygodniu. Przyjdzie raczej pocztą, bo jeżeli ten ktoś się odezwie i przyjdzie, to on zaplanuje na konkretny dzień, konkretną godzinę, konkretne spotkanie. Ja nie wiem, czy Wy będziecie chciały się spotkać, ale mam wrażenie, że ta osoba chce zwrócić na siebie uwagę. I tutaj mam taką informację dla singli. To jest taka osoba albo młodsza od Was, albo młoda duchem, młodo wyglądająca, ale ma charakter trochę trudny, kłótliwy, nieustępliwy. Uważajcie, bo czasami to pierwsze zauroczenie jest trudne, tak? Uważajcie w ogóle w otoczeniu, bo te miłe, sympatyczne osoby, nagle możecie zobaczyć ich prawdziwą twarz. Czyli na przykład jak się zachowują w domu. Kochani, ja Wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejszy horoskop. Życzę Wam wszystkiego dobrego, zdrowia, szczęścia. W zdrówku, kochani, no może tutaj być po prostu taki nagły spadek energetyczny, także ja, zresztą wiemy, jaką mamy porę roku, więc możecie łapać jak gąbka różnego rodzaju przeziębienia, więc ostrożnie. No i dziękuję za kawusie, dziękuję za lajki, za komentarze. Słyszymy się niedługo. Buziaki dla Was. Pa, pa, skarby.